Dzieciństwo w świetle reflektorów nigdy nie jest łatwe. Sytuacja komplikuje się jednak jeszcze bardziej, gdy twój ojciec jest najsłynniejszym muzykiem na świecie, a także źródłem nieustających kontrowersji. Tak wyglądało jednak wczesne życie Paris Jackson, córki Michaela Jacksona. Gwiazdor osierocił trójkę swoich dzieci w dwa tysiące dziewiątym roku, kiedy Paris miała zaledwie dziesięć lat. Od tamtego czasu media nieustannie zalewane są nowymi szczegółami z życia młodych Jacksonów, którzy niestety niezbyt dobrze radzą sobie z funkcjonowaniem pod szkłem powiększającym amerykańskich mediów. Mimo że w Stanach Zjednoczonych spożywanie alkoholu jest dozwolone dopiero od dwudziestego pierwszego roku życia, Paris już zdążyła popaść w nałóg, który zaprowadził ją prosto na odwyk. Młoda celebrytka miała spędzić tam kilka tygodni na początku tego roku, dbając również o swoje podupadające zdrowie psychiczne i zwalczyć skłonności do okaleczania. Wygląda niestety na to, że terapia nie podziałała zbyt dobrze. Córka Michaela uciekła bowiem do Nowego Orleanu przed aferą dotyczącą oskarżeń jej ojca o pedofilię, które nasiliły się po premierze filmu dokumentalnego H B O Leaving Neverland. Tam wpadła się w ciąg imprez, na które rzekomo dostawała się używając fałszywego prawa jazdy. W wyjeździe towarzyszy jej świeżo zdobyty chłopak, Gabriel Glenn, który podobnie jak ona, próbuje swoich sił w przemyśle muzycznym. Sądząc po fotografiach z wyjazdu, młodzieniec nie ma niestety na spadkobierczynię zbyt pozytywnego wpływu. Alkoholowy maraton Paris, mimo że miał odbyć się w tajemnicy, został szczegółowo udokumentowany przez sprytnych paparazzi. Na wielu fotografiach można zaobserwować celebrytkę upajającą się alkoholem czy relaksującą przy papierosie. Najbardziej niepokoją jednak ujęcia burzliwej kłótni, do której doszło na początku marca pomiędzy nią a Gabrielem. Zdjęcia ukazują zasmuconą Paris, która krzyczy na swojego chłopaka zarówno w jak i przed klubem, po czym zasiada zrezygnowana na ulicy z papierosem w ręku. Co gorsza, ubrana w stylu hipisowskim gwiazda wygląda na wyraźnie zaniepokojoną, gdy jej partner bez skrupułów wymachuje pięścią przy głowie córki króla pop. W styczniu celebrytka wyznała na social mediach, że musi odpocząć od pracy, mediów społecznościowych i telefonu, ponieważ cała sytuacja ją przerasta. Wygląda jednak na to, że prasa i fotoreporterzy tak łatwo jej nie odpuszczą. Myślicie, że uda się